Pietraszek, Agnieszka Wnuk.
A już widzę, że dziewczyny się szykują do trudnej piramidy na stopach dolnej, która leży po prostu w leżeniu na plecach.
Tak, jedna z trudniejszych piramid. No wiadomo, punkt podparcia niewielki. Zdarza się, że czasami robią piramidę taką, gdzie dolna nie trzyma nóg. To już jest w ogóle wtedy super trudne.
No i stanie siłą bardzo ładnie wykonane.
No, pięknie.
Też dziewczyny bardzo szybko się zbierają, prawda?
No i dynamiczne, żywiołowe, no świetnie.
Takie, tak. Salto proste z kosza na kosz.
No brawo. Właściwie to wyglądał jak łamane.
I proste z obrotem, czyli śruba do zeskoku.
Ciekawa ta choreografia, prawda?
Tak, dużo się dzieje. I z fusa salto. O, podwójne łamane w pozycji, znaczy w pozycji łamanej.
Tak, podwójne łamane.
I piramida na dwóch dolnych będących w staniu na rękach. Górna robi z poziomki siłą w staniu na rękach. Pozycja prosta, nogi złączone.
Tak, bardzo ładnie stoi o tych złączonych nogach, tak jak należy, pionowo, no mocno wyciągnięta do góry.
Tak, tak. I bardzo ładna Meksykanka. Też bardzo ładna.
Tak, trochę może nogi za szeroko, ale i tak bardzo dobrze. Piękny układ, brawo, bardzo efektowna.